Do gabinetu trafiłam już w dzieciństwie, od najmłodszych lat poprzez leczenie próchnicy jakiejś. Natomiast później, w późniejszym etapie leczenie było nakładkowe, gdyż miałam trochę problem z krzywymi ząbkami. W gabinecie pracuje zarówno moja ciocia, jak i moja kuzynka, przyjaciółka. No, zajmują się kompleksowo zawsze moimi zębami, prawda? Od początku y, chodziłam do nich i, i można powiedzieć, będę chodzić do grobowej deski. <laughs> Jestem bardzo zadowolona. Można powiedzieć, że Marta była pierwszą osobą, która zwróciła uwagę na mój zgryz, na to, jak moje zęby wyglądają. No ja sama nie byłam też z nich zadowolona, bo zęby styrczały każdy w inną stronę. I podjęłyśmy decyzję, że coś chcemy z nimi zrobić. Więc pani doktor Marta przygotowywała nakładki. Co jakiś czas spotykałyśmy się na wizycie kontrolnej, wymieniałyśmy te nakładki. No i tak naprawdę można powiedzieć, że teraz ta metoda jest powszechnie stosowana, natomiast wtedy była to totalna jakaś nowość, nikt nawet o tym nie mówił i, i generalnie bardzo fajnie się to w moim przypadku sprawdziło. Zęby w miarę, że tak powiem, zostały wyprostowane. Natomiast jestem też kwalifikowana do kolejnego teraz leczenia nakładkowego. Poza nakładkami w sumie co chwilę korzystam z leczenia próchnicy zębów, miałam leczenie kanałowe wykonywane przez doktor Szymańską, wyrywane też miałam zęby, zarówno w dzieciństwie, jak i właśnie przed tym leczeniem nakładkowym miałam również wy, wyrywaną czwórkę górną, żeby po prostu zęby miały miejsce się na swoje miejsce poukładać. Bardzo często też korzystam ze skalingu, ze ściągania kamienia, wybielane też miałam ząbki. Także pod każdym kątem zarówno ja, mój mąż, jak i moje dzieci też korzystają z usług tego gabinetu i pani doktor. Więc przy wyrywaniu zęba absolutnie żadnego bólu, byłam znieczulona, także ani, ani trochę żadnego dyskomfortu, niczego, żadnego bólu nie czułam. Także bardzo polecam i pod tym względem również.
Bardzo y, wpływało na mnie to, czy miałam, no patrząc na te proste, krzywe zęby, prawda? Generalnie nakłoniło mnie to, bo mm, takie wielkie wydarzenie było w moim życiu, czyli ślub. I, i wspólnie właśnie z doktor Martą zdecydowałyśmy, że po prostu te zęby będziemy prostować. No miało to na mnie taki wpływ, że no nie mogłam się w pełni uśmiechać przede wszystkim, no bo wiadomo, każdy też na te zęby patrzy, nie? A teraz już nie mam raczej z tym problemu, też pracuję z pacjentami i, i, no i wszyscy mi mówią, że zarażam wszystkich uśmiechem. <laughs> Doświadczyłam takiej ulgi, że mogłam się w pełni uśmiechać do wszystkich naokoło, na ulicy, do swoich pacjentów, nawet do swojego męża przede wszystkim. <laughs> Tak, ten wysiłek był tego warty na pewno, w stu procentach się z tym zgadzam. Przede wszystkim trzeba zaznaczyć to, że to, co mamy w naszej buzi, prawda, przede wszystkim właśnie zdrowe zęby, mają wpływ nie tylko na nasz wygląd, ale przede wszystkim i na zdrowie. Dlatego, że wszędzie, gdzie nie pójdziemy, do jakiego lekarza, każdy się nas zapyta, czy mamy zdrowe zęby, prawda? Bo to w głównej mierze oddziaływuje na, na, nasze zdro-, na nasze zdrowie ogólne. Jakąkolwiek operację byśmy chcieli y, y, zrobić, na przykład mój mąż y, miał artroskopię kolana, pierwszym, y, pierwsze co zapytali go na wywiadzie kwalifikacyjnym, y, czy ma zdrowe zęby, prawda? Dlatego bardzo ważne jest to, żeby o te zęby dbać, żeby regularnie chodzić do, y, do swojego stomatologa, żeby robić te przeglądy zębów i przede wszystkim nie bać się, no bo to tak naprawdę, no czasami wiadomo, może i coś zaboli, ale to wszystko jest dla naszego dobra, dla naszego zdrowia. Nie ma się czego bać, trzeba po prostu przychodzić. Co bym mogła powiedzieć osobom, które chciałyby skorzystać? No przede wszystkim jest tu bardzo miła atmosfera. Każdy jest przyjaźnie nastawiony do pacjenta. Zarówno panie doktor, jak i wszystkie asystentki są bardzo miłe. Nawet jeśli trzeba przełożyć wizytę, no nie ma żadnego najmniejszego problemu. Jesteśmy tylko ludźmi, każdemu może coś wy-, wyskoczyć i bez problemu tą, tą wizytę możemy przełożyć. No przede wszystkim ja sobie cenię też komfort tego, na jakim fotelu siedzę. <laughs> Jestem fizjoterapeutą, więc bardzo często właśnie zwracam na to uwagę, czy moje lędźwie spoczywają na, na, są oparte o fotel. Na to przykładam uwagę, bo jednak na tym fotelu się siedzi sporo, czasami godzinę, czasami dłużej, w zależności jakie leczenie i co robimy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Niejednokrotnie korzystałam z pantomogramu, mm, zębów. Miałam usuwane wszystkie praktycznie ósemki. Ze znieczuleniami też nie ma problemu. Bardzo polecam. W ogóle jest to bezbolesne. To jest maluteńka igiełka, nawet nie czujemy, kiedy została wbita nam w dziąsło. Dosłownie po kilku minutach działa to znieczulenie. Zarówno ja, jak i moje dzieci. Synek miał niedawno też kanałowo leczonego mleczaka, bardzo trudne leczenie, ale no mega zadowolony, ani łezka mu nie poleciała, szczęśliwy wyszedł, ma teraz niebieską plombę. <laughs> Ja tak samo nigdy nie narzekałam na, na to. Super, naprawdę bardzo polecam pod kątem znieczuleń tak samo. Po jakiejkolwiek wizycie, po kilku dniach dostałam zawsze z gabinetu telefon z pytaniem, jak się czuję, czy nic mnie nie boli, czy w czymś jeszcze mogą mi pomóc. Tutaj wszyscy troszczą się o swojego pacjenta. Wiem też, że nie tylko ja zostałam tak traktowana, zarówno ja, jak i wszyscy pacjenci są tutaj tak traktowani. Troska tutaj w tym gabinecie o pacjenta jest na porządku dziennym i z całego serca polecam ten gabinet i wszystkich, którzy tutaj pracują.